Cześć kochani. Dzisiaj mała niespodzianka. Poznałem pewną dziewczynę. Jest Inna. Pochodzi z Ukrainy. Ale dowiecie się troszeczkę później. Może zrobię z nią mały wywiad. Także zapraszam. Kamera, akcja! Co to za prezenty?
Biedronka.
Biedronka. Kurczę się rozpadało. Coraz gorsza sytuacja. Zobaczymy, czy mi się w ogóle uda dojechać tam. Ty masz na imię Inna, tak?
Tak, tak. <clears throat> To jest prawda, mam na imię Inna. Ze mną z tym nie ma problemu, bo ja to lubię.
W ogóle strasznie napadało. Jestem w szoku. Zobaczcie, co tu się dzieje. No, aż... No, nie powinienem być w sumie w szoku, bo to przecież jest w końcu zima, no ale... Powiem wam, że się zrobiło wesoło. A tu mamy dzień świąteczny Trzech Króli. No i nie za wiele się dzieje na ulicach. Nikt nie jeździ, nie odśnieża. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda dojechać do naszego gościa, z którym jadę właśnie na spotkanie. Coraz gorsza sytuacja. Muszę podjechać właśnie, odebrać inną. Sytuacja wygląda nie za ciekawie, szczerze mówiąc. Jadę już od 20 minut. Drogi, jak widać, zaśnieżone, nie ma nic posypane piaskiem i solą. No. Jakoś się chyba znowu nie przygotowali. Znowu zima zaskoczyła kolejny raz. Gdzieś powoli dojeżdżamy na miejsce. Jak widać, cały czas sypie. Bez przystanku. Gdzieś tutaj niby. Jakiś piesek sobie idzie. <laughs> Przechodzi przez ulicę.
Nie wiem, gdzie jestem, ale zobaczymy. Poszukamy. Dobra, kochani, dojechałem. Teraz muszę cierpliwie czekać. Mam nadzieję, że to jest dobre miejsce. I zaraz poznacie inną. Co to za prezenty?
Biedronka.
Biedronka.
Tak.
Okej. Okay. Kamera. Akcja.
A mój, a.
I twój. Mhm. Tak będziesz siedziała?
No jakoś tak.
Mhm. Chciałem powiedzieć, żebyś się uśmiechnęła, ale nie muszę. <laughs> Cały czas się śmiejesz.
Tak, ze mną z tym nie ma problemu, bo ja to lubię.
To lubisz się śmiać. No to dobrze, to tak ja. Witajcie, kochani. Już teraz możecie zobaczyć, że jestem w końcu z Inną. <laughs> Poznajcie, to jest Inna.
Miło mi.
Inna pochodzi z Ukrainy i jest bardzo ciekawą osobą. I tak postanowiłem, że może właśnie byśmy się umówili i przy okazji byście poznali Inną troszeczkę z punktu takiego, jaki ona może przedstawić, mieszkając tutaj w Polsce. Bo jak wiecie, ten kanał jest głównie o tym właśnie, o emigracji, czy Polaków do innych krajów, czy tak samo fajnie było się dowiedzieć od kogoś, kto mieszka w innym kraju i przyjechał akurat do Polski tutaj swoje życie kontynuować. I także <laughs> Inna nam tutaj troszeczkę opowie o tym, jak się czuje w Polsce, co jej przeszkadza, a co nie, co lubi w Polsce, a co nie. Wszystko będzie szczere, <laughs> mam nadzieję, i prawdziwe. I tak samo, jak wiecie, to ten kanał jest też o rozwoju osobistym i Inna nam troszkę opowie o swoich też jakichś może cięższych sytuacjach, z których kiedyś wychodziła i co jej pomogło. Też może Wam trochę doradzi, i co jej pomogło, jakie właśnie narzędzia stosowała, żeby wyjść z jakichś różnych ciężkich sytuacji życiowych. Także <laughs> zapraszamy Was. Od razu mówimy, że nie będzie żadnej spiny, tylko po prostu na luzie będziemy sobie rozmawiali, żeby nie było jakoś tak dziwnie <laughs> i sztywno. To zapytam się Ciebie, bo tak bardzo nietypowo. Masz na imię Inna, tak?
Tak. <clears throat> To jest prawda, mam na imię Inna. Wiem, że w Polsce, jak zaczęłam uczyć się języku, to jest słowo inne, może być inna koszula, <laughs> inna spódnica, ale imię Inna. Ludzie mówią, no dobrze, ale naprawdę, jak masz na imię? No mam Inna. <laughs> I w sumie to jest dobrze dla mnie, bo mało ludzi mają takie imię.
No, muszę przyznać, że takie nietypowe, jak na szczęście nie znam, ale jak słyszałem kobiece imiona ukraińskie, to bardziej jakaś Dina, Tatiana, Wira, coś takie, ale Inna faktycznie mnie zaskoczyło.
Tak. <laughs> Tak.
I to tak się dokładnie wymawia po ukraińsku i po polsku?
Tak.
Inna?
Tak, 2N.
Inna.
No.
Aha, no to bardzo ciekawe. Powiedz mi, kiedy przyjechałaś do Polski?
W sumie przyjechałam prawie rok temu, tak na stale, ale to miało być nie na stale, a na krótko, tak na 2-3 miesiące. No, miałam jakiś tam urlop w pracy i chciałam sobie pojechać trochę odpocząć, coś tam pomóc znajomym, który ma swój biznes i też dorobić sobie, ale wiemy, co się wydarzyło w lutemu. I pomyślałam, no co robić? Można spróbować się zostać. No i już prawie rok jestem tutaj i zaczęłam nowe życie.
Mhm.
I to było trochę, trochę ciężko dla mnie, ale tylko do przodu.
<laughs> No to bardzo pozytywnie i dlatego to Ci gratuluję od razu z tego miejsca, bo ja wiem, wy też pewnie moi widzowie, w większości z Was mieszka za granicą i wiecie, jak to ciężko jest gdzieś pojechać do innego kraju i zacząć swoje nowe życie, gdzie się nie zna języka. No i trzeba po prostu zacząć od nowa. Także Ci gratuluję, że Ci się to powiodło. A wcześniej uczyłaś się języka polskiego? Bardzo dobrze mówisz po polsku.
Nie, nie uczyłam się, ale jakoś byłam kilka razy tak krótko, nie wiem, parę razy byłam w Polsce i jakby słyszałam gdzieś tam w sklepach, jak ludzie mówią, co mówią, jak mi poprawiają. No i okej, dobrze, starałam się tak zapamiętać to, co mówią i to mi było prosto.
Aha.
Tu jak zaczęłam pracować troszkę, to też ludzie mi zaczęli poprawiać. Coś tam jak nie wiem, nie znam, to do tłumacza.
Mhm.
<laughs> Piszę sobie tam po ukraińsku, ono mi tam tłumaczy po polsku, ale czasami nieprawidłowo to tłumaczenie wychodzi. No ale co, no na żadnym kursie nie byłam, no jakby jest spoko.
Mhm.
<laughs> Dla mnie to nie jest aż tak trudno.
Aha.
Czasami niektóre słowa to nie rozumiem, no ale i tak za rok czasu ja myślę, że okej, większość rozumiem.
Mhm. Nie no, jak mi się wydaje, że jak na rok czasu to bardzo komunikatywnie mówisz i no, jak najbardziej. <laughs> Nie ma z tym problemu, żeby ciebie zrozumiał, to też jest bardzo ważne, bo często gdzieś za granicą, jak mówimy w innym języku, to niektórzy mają problem ze zrozumieniem, a ciebie no, nie ma problemu, żeby zrozumieć.
Staram się... Ja tak staram się łapać akcent, nawet jak rozmawiam Z ludźmi tam z innych krajów, tam z Ameryki czy z Anglii. Czasami, bo ja pracuję jako pielęgniarka i jak oni rozmawiają, to staram się po angielsku rozmawiać tak podobnie jak oni rozmawiają. I też tak samo z Niemcami, bo też troszeczkę znam niemiecki i też byli u nas pacjenci z Niemiec, to też były zadowolone, że jakby w sumie rozmawiam tak super.
Mhm. Już łapiesz ten akcent.
Tak, akcent.
No to bardzo fajnie.
Jestem inna.
Jesteś zdecydowanie inna. No dobrze, to <laughs> mamy z głowy twoje imię. No już wiemy, jak się wymawia i no, że tak powiem, że taki jest fakt, że tak to imię <laughs> istnieje i tak jest. A powiedz mi, czy twoje imię ma jakieś znaczenie jakiekolwiek? Czy to jest tak zwykłe po prostu, jak ja mam na imię Marcin, to jest Marcin. Ale wiem, że czasami niektóre imiona mają jakieś znaczenia. Czy twoje imię ma znaczenie?
Ma znaczenie, tak. Znaczy tak jakby potok.
Potok, o!
Tak.
No zobacz, no to fajnie.
W sumie trochę jestem potokiem takim, jak w górach, rzeka górna, tak.
Aha.
W sumie trochę jestem, bo w tamtym roku, no, tak, tak.
Aha. Chodzi ci o takie życiowe porównanie, aha. No to interesujące. <laughs>
<laughs> No, jak jest cisza, spokój, no to ja dostaję jakiejś depresji.
Tak?
<laughs> No, lubię, żeby było dużo spraw, dużo się działo w życiu, gdzieś tam, tak, tak,
Aha. Jak taki potok, musisz płynąć pomiędzy ciężkimi, dużymi głazami, gdzieś tam przepływać przez nie.
tak. I czasami mówię, no nie ma czasu kiedy odpocząć, ale jak już mam czas do odpoczywania jakieś tam pół dnia, to myślę, Boże, życie idzie, a ja tu śpię <laughs> na przykład.
Mm. No. Bo my się w ogóle z Inną pierwszy raz widzimy teraz na żywo, można powiedzieć. I wcześniej sobie przez chwilę rozmawialiśmy przez telefon i rozmawialiśmy też właśnie o tym, jak czasami ludzie mają depresję i jakieś poważniejsze doły i ciężko jest właśnie z nich wychodzić i razem stwierdziliśmy właśnie to, co mówisz, że warto jest, to będzie takie przesłanie do was, że czasami się zająć czymś, żebyście się, no nie wiem, jakieś swoje cele, czy nie wiem, iść na studia, czy do szkoły, czy macie jakieś marzenia, to żeby właśnie zająć swoją głowę czymś i wtedy tak człowiek mniej myśli, nie?
No tak, tak.
No.
Bo najlepsze zajęcie od stresu, od depresji to jest praca, coś robić. A jeszcze jak jest coś trzeba się uczyć, no to jest w ogóle super. Nie masz czasu na depresję.
Mhm. Nie ma czasu jakby, żeby się zamartwiać, tak? Bo wstać musimy, bo czy mamy pracę, czy jesteście młodsi, to pewnie macie szkołę, no jakby jesteście zmuszeni, my jesteśmy zmuszeni, żeby iść dalej, tak? Czy do pracy, czy do szkoły, no to już po tej pracy możecie sobie też jakieś fajne, no cokolwiek was interesuje, jakieś zainteresowania wymyślić i żeby właśnie no, waszą głowę nie zaprzątać jakimiś złymi myślami. I to tak wam tutaj <laughs> chyba od razu polecimy <laughs> z góry. A powiedz mi, czy od razu jak przyleciałaś tutaj, przyleciałaś czy jechałaś pociągiem?
Tak, przyleciałam, bo bardzo nie lubię autobusy.
Przyleciałaś? Aha.
No i był samolot z Lwowa do Warszawy, bo najpierw przyjechałam do Warszawy. Tam jakby <laughs> była praca, coś tam uczyłam się, pomagałam tam znajomemu, bo on ma swój biznes, tam hotel, restaurację, trzeba była pomoc. I akurat myślę, no dobrze, no bo znaliśmy się tam, bo wcześniej przyjeżdżałam kilka razy do Polski i to był taki pan z Włoch i on przyjeżdżał nawet do nas do Ukrainy kilka razy, parę razy i był zdziwiony, że w szoku na przykład, bo Włosi bardzo lubią Italię swoją ukochaną <laughs> i na przykład tam jedzenie, byliśmy tam w restauracjach, on mówi, ojej, to jest smaczne, to jest dobre, to jest lepiej jak w Polsce, to tak samo jak u nas tam, bo niektóre rzeczy, nie, nie, to trzeba tylko kupić tam we Włoszech, nie, nie, ale jak spróbował tam na przykład, jeździliśmy w górę tam, gdzie ser robią, on jak próbował ten ser, no to był zadowolony, bo jak ma swoją restaurację na przykład, on ma ten gust taki,
Mhm. No, oczywiście tak. Mhm. Mhm. No tak. A Włosi są bardzo, no, lubią sery też, wina.
tak, no.
Mm. I to było w jakim, w ogóle z jakiego miasta jesteś? O, bo to mnie interesowało, a nie pytałem się ciebie wcześniej.
Nie, nie, jestem bliżej do Polski, miasto Iwano-Frankiwsk, kiedyś się nazywało
Iwano-Frankiwsk?
Iwano-Frankiwsk, a kiedyś to się nazywało Stanisławów i było jak część Rzeczypospolitej.
Iwano-Frankiwsk. Mhm.
Nawet na niektórych budynkach to mamy napisy jeszcze takie stare polskie, tam Wędliny, Krawcowa.
Aha. Czyli bliżej to jest granicy z Polską, tak?
<laughs> Tak, tak, tak. To jest takie, no powiedzmy, duże miasto.
Aha. Mhm. A gdzieś na północy, południu?
No na zachodzie, na zachodzie.
Na zachodzie, aha. Mhm. Aha, no to fajnie. I gdzie przyleciałaś?
Do Warszawy.
Do Warszawy. A, no. No. Tam, gdzie większość <laughs> szuka swojego szczęścia.
No a co? Tak, tak.
I znalazłaś tam swoje szczęście?
<laughs> Nie no, znalazłam w Gdańsku, no widzisz.
No widzę. I jak ci tam było w tej Warszawie?
<clears throat> No było normalnie, ale wiesz, no był plan tam na 2,5 miesiąca na przykład, no ja dłużej nie wytrzymuję, jakby <laughs> to, co nie moje jest. Miałam pomóc troszkę, rozluźnić tam jakieś tam jego sprawy, pomóc.
Mhm.
I w sumie musiałam wracać do domu, bo byłam na urlopie, taki bezpłatny urlop i płatny i Zaczęłam myśleć, co mam robić.
Mhm.
I wtedy myślę, a zwalniam się. Dziwne było to dla mnie się zwolnić z pracy, bo pracowałam dużo lat w szpitalu i pomyślałam, no jak, a co teraz? A co teraz? A zobaczymy, co teraz. To było dla mnie takie jakby wejście w taką głęboką wodę, no bo jest inny kraj, w sumie no nie znam Polski, nie znam polskiego dokładnie, no nie mam, a ogólnie to nie lubię pracować na jakichś takich pracach takich ciężkich.
Mhm. Mhm. A bo wspomniałaś, przepraszam, że ci przerwę, ale wspomniałaś, że pracowałaś w szpitalu. To kim jesteś z zawodu?
Jestem pielęgniarką.
Aha, pielęgniarka. <laughs> Ja to wiedziałem wcześniej, ale musiałem zapytać dla was. <laughs>
No. <clears throat> Lubię tą sprawę, lubię pomagać ludziom i mi się to podoba. I zaczęłam myśleć, co mam dalej robić. Zaczęłam szukać pracy. Wszędzie było potrzebno pielęgniarek, wszędzie, ale wybrałam Gdańsk, bo pomyślałam sobie, no jest to morze, no w sumie byłam rok przed tym w Gdańsku, tak na 2 dni w koleżanki przyjeżdżałam w gości i pomyślałam sobie, a pojadę do Gdańska.
Mhm. Mhm.
No i przeprowadziłam się.
Ale oglądałaś na przykład, widziałaś zdjęcia z Gdańska, wiedziałaś, że jest morze i tak dalej, tak?
Byłam u koleżanki przed tym, tak, wcześniej, no nie cały rok przed tym, ale myślałam, że to jest pierwszy i ostatni raz jestem w Gdańsku, tylko tam odwiedzić przyjeżdżałam.
Aha, już wcześniej byłaś, aha. Aha. Mhm. Mhm.
I znalazłam pracę, porozmawiałam z właścicielem kliniki i myślę, no jadę.
<laughs>
<laughs> Jadę.
No i jesteś.
No, <laughs> tak. Jestem i był to trochę taki trudny czas dla mnie, bo jak się okazało, że nie jest wszystko tak prosto, że Unia Europejska nie akceptuje dyplomu nie z Unii <laughs> Europejskiej, trzeba czekać na pozwolenie od Ministerstwa Zdrowia, a wiadomo, że w Polsce, gdzieś tam w urzędach jest strasznie trudno coś załatwić.
Mhm. Mhm.
Można załatwić, ale trzeba czekać.
To my wiemy, ja też na własnej skórze poznałem, także wam opowiadałem o tym w niektórych filmikach. No.
I dla mnie to było dziwnie, bo ja nie mogłam zrozumieć, dlaczego tak jest wszystko długo. Ja czekałam pół roku, żeby dostać pozwolenie do pracy, żeby po prostu sprawdzili, czy ja złożyłam wszystkie dokumenty, które oni potrzebowali i napisali to pozwolenie. Do porównania, tak troszkę porównam u nas.
Ale myślisz, że, bo nie wiem, czy masz takie właśnie doświadczenie, czy ktoś z zagranicy do was przyjeżdża, to znasz kogoś takiego, który miał, żeby to porównać, czy faktycznie też by miał łatwiej, czy gorzej?
Nie. Mam znajomych z innych krajów, ale którzy są Studenci tam się uczą tam w studiach medycznych.
Mhm. Wiesz, bo to głównie może być spowodowane tym Unią Europejską, nie? Że po prostu jeszcze Ukraina nie jest, nie?
Możliwe, no nie wiem, ale na przykład inne dokumenty też. No czekam tam na kartę pobytu, to też niektórzy ludzie czekają tam po 2 lata. 2 lata trzeba się uczyć na przykład w szkole policealnej i dają tam tą kartę pobytu, żeby niby na te 2 lata, to tą kartę pobytu dadzą, kiedy już się zostaje miesiąc do tych 2 lat.
Mhm.
I no na miesiąc. A za ten czas osoba nie może wyjechać za granicę, do innego kraju nie możesz. Ja teraz nie mogę wyjechać tam do Niemiec, czy gdzieś tam do Słowacji tam na weekend, nawet do domu nie.
Nie możesz przekroczyć granicy, tak?
Nie, nie, nie.
Przez 2 lata.
No nie wiem, kiedy dadzą, może przez rok, może przez półtora, może tam 8 miesięcy.
No, no. Mhm.
Zależy po prostu od ludzi, którzy tam pracują.
Mhm.
Niektórych tam sobie te teczki stoją gdzieś tam na półce, nawet nie zaglądają, bo były takie historie, że po prostu nikt nie patrzył nawet na te sprawy.
Mhm. Mhm. No to, znaczy nie wiem, jak to sytuacja wygląda właśnie z ludźmi z zagranicy, ale wiem, że ogólnie nasze urzędy są bardzo opieszałe i to ludzie, którzy mieszkają za granicą, wracają, to doskonale o tym wiedzą. Chociaż troszkę się to polepszyło, ale tak nie do końca. Jestem ciekaw w ogóle właśnie, jakie widzisz tutaj różnice między Polską a Ukrainą. Takie na pierwszy rzut oka, jakbyś pomyślała właśnie, że na przykład minusami jest właśnie to, że w urzędy, tak?
Urzędy. Mhm.
Też mi wspominałaś coś o tym, że na Ukrainie więcej się rzeczy załatwia przez internet, a tutaj...
Tak, tak.
Dobrze, robaczki, tutaj w tym momencie zakończymy, ponieważ ten film wyszedł naprawdę dosyć długi. Wydaje mi się, że jakbym go całego złożył, to by wyszło około ponad 40 minut. Tutaj zakończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że gdzieś tam w jakimś stopniu poznaliście inną. A w następnym odcinku właśnie już puszczę, praktycznie będzie tylko właśnie wywiad, już będą tam głównie plusy i minusy mieszkania w Polsce i różnice między Polską a Ukrainą, oczywiście z perspektywy innej. Dzięki bardzo, że jesteście, dzięki, że nas oglądaliście. Oczywiście tutaj sobie zerknijcie, gdzieś na dole się pojawi innej Instagram. Wejdźcie, zobaczcie.
Przywitajcie się, powiedzcie, że jesteście od Marcina, powiedzcie cześć. Inna jest naprawdę bardzo fajną dziewczyną, bardzo ciepłą, ma naprawdę wiele do powiedzenia ciekawych rzeczy. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze coś nagrać ciekawego. Myślałem właśnie o tym, żeby się wypowiedziała na temat wojny na Ukrainie. Co sądzi o tym, jak Rosja najechała na Ukrainę, bo ma dosyć ciekawe poglądy, muszę przyznać. Ogólnie ma ciekawe poglądy na życie. I myślę, że zobaczymy. Jeśli będziecie gdzieś komentowali pozytywnie i będziecie chcieli ją zobaczyć, to jak najbardziej myślę, że jeszcze ją zobaczycie. A teraz, nie przedłużając, żegnam się z wami. Obydwoje wam bardzo dziękujemy za to, że obejrzeliście. Oczywiście zapraszam was jak zwykle do subskrypcji, do komentarzy. Może prześlijcie to komuś, macie może znajomych, którzy by chcieli zobaczyć ten filmik i wspierajcie mnie jak zwykle i życzę wam wszystkiego dobrego, jak w każdym filmiku. Także trzymajcie się, dobrego kolejnego tygodnia czy weekendu, jakkolwiek to będzie puszczone. Także na razie, trzymajcie się, hej, hej.